Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege, w materiale o takim zabarwieniu bardziej analityczno-taktycznym z wykorzystaniem właśnie tej mapy planszy taktycznej dostępnej na stronie Rainbowowej. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam bardziej może pokazać parę miejscówek, to też poniekąd, ale takie konkretne zachowania, konkretne taktyki, które udało mi się zrealizować bezpośrednio w trakcie tych rozgrywek, no i pokazać wam, jaką klasą, jak dobrą klasą przede wszystkim jest Doc. Tak jest, Doc, który posiada bardzo fajną pukawkę, posiada bardzo duże uzbrojenie i mimo że jest strasznie gruby, ciężki i szybko nie biega, a za to głośno, naprawdę potrafi robić różnicę. Także jeśli spodoba się wam materiał i chcecie więcej podobnych, dajcie łapkę w górę, a my już zabieramy się za oglądanie. Dobra panowie, tutaj umacniam i <laughs> będę mykał na wieżę.
Cuksy? To nie. To przecież nie gram tym.
O, ale Baltazar ma.
To dla mnie to jesteś, wiesz, sportowcem.
Okej, moi drodzy, na chwilkę sobie zastopujemy, aby pokazać wam szybciutko, o co tutaj w tej rundzie będzie chodzić i co wam chcę zaprezentować. Przede wszystkim, moi drodzy, gram dokiem i mimo tego, że mamy właśnie w tym miejscu punkt, który należy bronić, jednak ja udaję się na wieżę, czyli zupełnie okrężną drogą będę starał się bejtować przeciwników. Mamy Frost w drugim budynku, o którym też mówiłem. Znajduje się ona tutaj po to, aby w razie ewentualności, gdyby któryś z wrogów właśnie w tym miejscu, gdzie wam teraz pokazuję, się znajdował, to ładnie przez to okienko można wyjść i zacząć ostrzeliwać od tyłu. Mamy również Rooka na punkcie, mamy na punkcie także Smoke'a oraz mieliśmy przez chwilkę na punkcie także Muta, z tym, że on jednak troszkę bardziej w bok starał się uciec, tak aby mieć pod uwagę, brać pod uwagę to, co dzieje się właśnie na tym przejściu na schodach. I teraz, moi drodzy, Doc nadaje się świetnie, naprawdę świetnie do bejtowania i do takiego delikatnego roamowania, może czasem troszkę bardziej agresywnego, co właśnie w tym momencie tutaj zobaczycie, ponieważ kiedy jestem dokiem, mam do dyspozycji naprawdę świetną, świetną broń, jaką jest właśnie MP5, która jest bardzo szybkostrzelna, to przede wszystkim, i ma bardzo niewielki recoil, przez co naprawdę można właśnie w tych tutaj obszarach, które wam starałem się zaznaczyć, wyciągać pojedynczo tych przeciwników, praktycznie całkowicie ich zainteresowanie skupiając na sobie, a nie na tym, co mają robić właśnie w tym miejscu, w którym znajduje się punkt. Jednak trzeba bardzo uważać, ponieważ z tej strony, ponieważ praktycznie z tej strony, ponieważ z tej strony, z każdej strony jesteśmy niemiłosiernie narażeni na jakiekolwiek ataki. Ale przejdźmy może do gameplayu.
Dobra, jeden leży, jeden leży.
Oczywiście.
Ja tutaj w wieży sobie posiedzę trochę. Także w tym momencie, moi drodzy, możecie zauważyć, że praktycznie wykonałem swoje zadanie. Po pierwsze, ściągnąłem pierwszego killa. Są w tym momencie w zdecydowanie gorszej sytuacji, ponieważ mamy przewagę, a o to w tej grze chodzi, aby tą przewagę utrzymywać. Troszkę tutaj przyspieszę, bo przez chwilkę nie będzie się za wiele działo. Dobra, drugi leży od strony Leszka.
Chyba dzisiaj nie postreamuję. Dzisiaj jakieś jaja cholerne.
A, siadło ładnie. Cały czas z dachu, panowie, cały czas z dachu. Aj!
Gdzie są?
O, ale siadło, nice.
O! Był tam. Znalazłem go.
Pierdzielę się w środku. Na samej górze.
Na daszku gdzieś ten glaz jest. Na outside.
Na dachu.
Ej, co za kutas, no.
Kromka, jak ty mówisz?
A na
Kutasy też mają uczucia.
szczęście miałem doka, to się mogłem podnieść. Ale ja wiem, co mu zrobię. Do dołu mu podejdę. Mam nadzieję, że się nie skapnie.
Ale możemy chyba poczekać na niego, nie?
Aha, widzę go, widzę go.
To tak jest, czy nie?
Ale siadło, nice!
No co za...
Także jak widzicie, moi drodzy, Doc jest świetną postacią też na takiego typu sytuacje, mimo tego, że jest strasznie ociężały, ale jednak właśnie w takich sytuacjach potrafi ta jego strzykawka samoreanimująca naprawdę zrobić różnicę. No i polecam sprawdzić ten spot, bo jest naprawdę, naprawdę fajny. A jeszcze zanim rozstaniemy się z Oregonem, to chciałbym wam pokazać jedną sytuację i chciałbym, abyście też wyciągnęli wnioski z mojego błędu, ale o czym konkretnie mówię, zobaczmy.
Aszka przebiegła. Tak, miło do tyłu nie jest.
Ja im tu chyba na plecy wyjdę, panowie.
Flash, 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 flash.
Dobra, ja im wychodzę. Wychodzę im na plecy.
Kto? Gdzie? Jak?
Kurde.
Dobra, mam dwóch, mam dwóch.
Jak on się tam pojawił?
What?
Aha, młotkiem.
Kromek. O! Dostałem w plecy.
Okej, jeszcze jeden leży, jeszcze jeden leży.
Bartos, dostałem w plecy.
Okej, moi drodzy, i zatrzymajmy się na chwilkę w tym momencie. Właśnie tutaj powinienem dać sobie spokój. 4 do 2. Praktycznie mieliśmy w zasadzie przy odrobinie cierpliwości z mojej strony głównie tę rundę wygraną, ale niestety nie dałem sobie odmówić spróbowania zgarnięcia jeszcze więcej killi. Pamiętajcie, w Rainbow chodzi głównie o to, aby wypracować sobie przewagę na samym początku, jak najlepszą, jak najbardziej znamienitą i dopiero później z czasem faktycznie, aby ta presja na zespole przeciwnym była czym większa, starać się ją utrzymywać. Tutaj był właśnie mój błąd. Jak możecie zauważyć, na początku standardowe ustawienie z miutem i smokiem na celu, parę osób na zewnątrz, jeszcze mieliśmy Frost w pokoju obok. No i to, co zrobiłem, mogliście sobie tutaj bardzo ładnie zauważyć, ponieważ wyszedłem sobie dokładnie przez to okno tutaj i sprawa wyglądała tak, że ktoś mógł być albo z tej strony, albo z prawej. Ja doskonale wiedziałem, że oni znajdują się od tego wejścia tutaj, więc miałem około 3 sekundy na to, aby dobiec w to miejsce, ponieważ tutaj już, gdzie widzicie te kreski, mój znacznik się po prostu pojawiał na ekranie. Tutaj bardzo ładnie udało mi się ściągnąć na początku dwóch, po czym się znowu wróciłem i jeszcze raz zrobiłem to samo, zgarniając ostatniego. Ale później popełniłem naprawdę duży, duży błąd.
Uważaj.
Securing the container.
Tak, tak.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
Jest tutaj.
Protect the biohazard container.
Biegnie tu. Dobił mnie.
You have been spotted.
Zaraz ci wyjdzie.
Op 4 securing the biohazard container.
Ajajaj.
Także widzicie, moi drodzy, już jaki błąd popełniłem. Gdybym poczekał, gdybym wrócił do swoich kolegów, to najprawdopodobniej tą rundę byśmy wygrali. W konsekwencji tego, że tak szybko zginąłem i później zginął jeszcze jeden z moich kolegów z zespołu, niestety nie udało się tej rundy wygrać. A na koniec dzisiaj, moi drodzy, sytuacja, która wydaje mi się bardzo dobrze pokazuje to, jak szybko nasze plany potrafią się zmieniać w perspektywie tego, co dzieje się aktualnie na polu walki i jak szybko czasem trzeba podejmować decyzje, aby jednak daną rundę wygrywać.
Dronik jeździ.
Okej, i w tym momencie właśnie miałem przerąbane, ponieważ mogłem albo uciekać, ale trochę by to zajęło i trochę szumu bym zrobił, biegając tym wielkim grubasem, albo delikatnie i spokojnie poczekać.
Nie? No daleko w las. Chyba.
Gdzie jest kurwa atak nożem, a tu V?
Okej, jak widać, udało mi się ściągnąć w bardzo ciężkiej sytuacji tą Aszkę, tam z zawinkla. No i generalnie musiałem uciekać, tak? Musiałem zmienić pozycję, ponieważ nie chciałem, aby ktokolwiek wiedział, gdzie aktualnie się znajduję. I jeszcze zszedłem na dół, chciałem poszperać, gdzie znajduje się jakiś przeciwnik. Może wyjść na zewnątrz tutaj z tego pokoju, który będzie z prawej strony, do którego za chwilkę wejdę, ale później zaczęło się dziać niestety troszkę nie po naszej myśli.
Tak.
No co, jak pistoletem to dostaję 75, a nie 50.
O, to nie wiedziałem nawet.
Nie wiedziałeś o tym?
No nie, rzadko dokiem grałem, dopiero w sumie ostatnio zacząłem. Dobra, tu się coś dzieje. Nice, okej, ładnie.
Kurde, w tym pokoju.
One friendly operator remaining.
Także moi drodzy, jak widzicie, sytuacja tragiczna. 1 na 3 jestem w zupełnie innym miejscu niż zakładnik. I w zasadzie, no, tak naprawdę nie ma się nad czym zastanawiać. Jeśli chcemy ugrać tą rundę, to trzeba po prostu ruszyć i strzelać, <laughs> najlepiej celnie, aby cokolwiek z tego wyszło, ponieważ oni już tego zakładnika zabrali. Na szczęście wiedziałem na samym początku, na samym starcie, że jeden przeciwnik jest w tym pomieszczeniu, w którym teraz widzicie, ponieważ zabił tam mojego kolegę. Co prawda zrobiłem sobie w tym momencie jakąś dziurę, ale to i tak nic mi praktycznie by nie dało, tylko musiałem zacząć działać, a było to troszkę ciężkie zlikwidować tego jednego. Później gdzieś tutaj, najprawdopodobniej w tym pomieszczeniu, może dalej, może nawet tutaj znajdował się drugi przeciwnik, no jeśli jego udałoby się faktycznie przejść, to gonić tego trzeciego z tym zakładnikiem, który już teoretycznie powinien go w zasadzie donieść. Jak to się potoczyło? Sprawdźcie sami.
Balkon.
No to przerąbane.
Biorą zakładnika.
Be advised, Op 4 has visual on the hostage.
Dobra, dobra, jeden leży, zostawiam go. Zostawiam go.
Do widzenia.
Op 4 is no longer in possession of the hostage.
Gdzie on jest?
You will be detected if you remain in this area.
Gdzie ten gościu jest?
You have been spotted by hostiles.
Jak panowie tutaj polecą przez 3 klatek?
Fall back. Op 4 eliminated. Mission successful.
Kromek.
Także jak widzicie, jakoś się udało. Moi drodzy, wnioski z dzisiejszego odcinka są takie, abyście nie bali się podejmować czasem bardzo, bardzo odważnych decyzji i grać jeden na jednego. No i przede wszystkim nie bądźcie łasi na kile. Pamiętajcie, aby po prostu utrzymywać przewagę, jaką udało się wypracować. Także moi drodzy, ja wam dziękuję, zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.